Cześć, witam Was serdecznie. Kluczem do dobrego, fajnego rozwoju i hodowli mięty jest w okresie tak jak teraz, siedemnastego lipiec, to mamy taką, widzicie, miętę kupioną w markecie. Praktycznie wyglądała jak ta tutaj, ale ja ją oczywiście odszczepiłem, zaraz powiem, jak to zrobiłem. Do dużej doniczki dałem. No i co? Co jakiś czas trzeba uszczykiwać, nie dopuścić do kwitnienia. Jeżeli chcemy mieć, żeby szło w koronę, w bujną zieleń, ucinamy tutaj te pączki, staramy się, żeby tu nie dopuszczać do, do kwitnienia. To po pierwsze. No chyba że chcemy po prostu sobie zobaczyć, jak kwitnie mięta. To sobie zobaczymy. Małe, niewielkie kwiatuszki i dosłownie mikroskopijne, dwieście, dwieście mikronów mają nasionka. Tak, tu mamy tą miętkę. Tu mamy, słuchajcie, kolejną miętkę w doniczce. Regularne podlewanie. Mięta nie lubi pełnej lampy, także nie przesadźcie. Półcień, ale z elementami również, również i, i tu mamy kolejną miętę, troszkę inna odmiana. O, i widzicie, tutaj zaczyna ona nam kwitnąć. Powinno się tutaj to usunąć. E, to jest taka eksperymentalna, gdyż tu jest ziemia naprawdę bardzo jałowa, kiepska, ale też taką miętę da się, słuchajcie, prowadzić. Teraz wam pokażę, jak sobie pozyskać materiał na, na rozsadę. No już jesteśmy. Coś takiego, tak, urwaliśmy taką łodyżkę z takim rozwidleniem. Tu mamy coś, coś takiego na przykład. O. Co, co ja robię? Staram się, żeby to mniej więcej miało sześć siedem centymetrów. Za duże nie wyjdą, za małe mogą też się nie udać. Więc co ja robię? Na pewno ogławiam to jeden liść. Wyrywamy. Staramy się oczywiście nie naruszyć głównej łodyżki. Drugi, trzeci i czwarty. Coś takiego zostawiamy. Możemy uciąć ten łebek. No, ja go nawet urwę, bo to jest prawie, że o, będzie kwitnąć. I coś takiego mamy. I to sobie zostawiamy już. Jedna sadzoneczka. Tutaj musimy, jak widać, o, musimy to, o, wyostrzenie. Ja sobie, o, urwę. Tak. No i analogicznie. Mam problem z tym wyostrzeniem. O, tak. Tak. Około pięć sześć liści. To możemy tak zostawić. A jeszcze możemy jednego urwać. O, w ten sposób. Druga sadzoneczka. No i trzecia. Tu widzimy coś ciekawego, bo tak, tu było, tu zaczyna rosnąć pęd boczny i tu zaczyna rosnąć pęd boczny. Widzicie? Więc co należy zrobić? Dwa wyjścia. Albo obrywamy tak samo jak tutaj, tylko stawimy z dziesięć liści, a ja z tego zrobię dwie sadzonki. Wezmę sobie tutaj moje klapcążki.
I utnę sobie, o tak, bo tu widzimy, tu jest to rozwidlenie. I teraz tak, trzecią sadzonkę tak samo jak pozostałe. Obrywamy te liście. Tak. To jest bardzo prosta rzecz, słuchajcie, ja też się gdzieś nauczyłem. Gdzieś po prostu poobserwowałem. To wam się nie uda w okresie zimowym. Jak kupicie miętę w zimę, może wam nie wyjść. Bo to musi być jednak te osiemnaście, piętnaście minimum stopni. Jak macie zimne pomieszczenie, optymalnie dwadzieścia pięć. I tak, tu mamy jedną sadzoneczkę, czyli mamy raz, dwa, trzy, tak? No i teraz wracamy do tej. Co z nią robimy? Ano, analogicznie. Tu już takie maleństwo nie sadzamy, bo to nam nie wyjdzie. To już musimy urwać. Tak. I tak. I tak na dobrą sprawę jeszcze możemy urwać tego liścia dużego, ponieważ tutaj idzie już pęd boczny. No i słuchajcie, co robimy dalej. To z tego sobie robimy mojito. Albo naszą herbatkę przygotowujemy. Ja sobie to już odstawię na bok. Tak. A tutaj bierzemy sobie małe naczynko z wodą i staramy się tak to powkładać, żeby te listki za bardzo nie moczyły się, bo to nam zgnije. Tam jeden liść czy coś, to jest ok. O, tak. Możemy troszkę pomóc. Troszkę wygiąć. Nie, nie bójmy się, to, to tam się coś urwie, czy coś to się nie stanie. To jest, słuchajcie, o, i tego tak sobie wsadźmy. I mniej więcej patrzymy, o, poziom wody, żeby był na tym, uzupełniajmy. Co dwa dni, no chyba że macie na tarasie, tak jak ja, jest pełna lampa, no to raczej unikajcie. Do produkcji korzeni, do rozsady pełna lampa słoneczna nie jest wskazana. Zaraz wam się zrobi tutaj glon, woda się zrobi zielona, jakieś robactwo przyleci, coś wam tutaj, jakieś wieloryby zaczną żyć. Tak, półcień najlepiej, może być słońce, ale za szybą w pomieszczeniu. I to jest gotowe. Będziemy mieli prawdopodobnie raz, dwa, trzy, jak się uda, cztery miętki. To idzie na bok. No i teraz, słuchajcie, za chwilę wam pokażę, jak to będzie wyglądało po około pięciu, sześciu, maksymalnie dziesięć dni w lipcu. No i już jesteśmy, słuchajcie, przełożyłem do większego słoiczka. I tu widzimy, o, co tutaj widzimy? Przede wszystkim korzenie. Takie jak są, możemy już do dobrej, żyznej gleby posadzić. Tutaj widzimy jeszcze nic się... Zaraz zobaczymy. No tu jeszcze czekamy, widzimy? Tutaj pędy powstają boczne, ale jeszcze nie ma korzonków. Więc tu na razie to zostawiamy. To już widzimy, o, są podwójne korzonki, bo to jest zamoczone. Jeszcze czekamy dwa dni, jeszcze niech będą cztery. Im więcej korzeni, tym mamy większą szansę, że nam się to przyjmie. Tutaj co mamy? Czekamy.
No i tutaj już mamy tego. O, proszę bardzo. Tu już jest taka właściwa, typowo. I widzicie, co się stało. Nam nawet nie zgniło, ale puściły nam młode roślinki boczne. Czy będziemy mieli potrójną sadzoneczkę taką. I to do doniczki możemy dać takiej dziesiątki, albo już większej, takiej najlepiej dwa trzy litry. Tu analogicznie widzimy, system korzeniowy jest. I jeszcze mamy młode roślinki. W zimę Wam to zacznie gnić. Także ja polecam właśnie. Jest to bardzo dobra pora. Maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień i, i dość. Także słuchajcie, tyle w temacie. Taki prosty, krótki filmik. Fajna sprawa, bardzo prosta. Nie potrzeba tutaj żadnej filozofii ani wiedzy tajemnej. Trzymajcie się, dzięki za uwagę i do następnego filmiku. Cześć!